Siemanko.
Siemaneczko, idziemy dzisiaj na imprezę za sto złotych na Sylwestra.
Wydaliśmy so, do, dokładnie sto dwadzieścia złotych na dzisiejszą imprezę.
O, zapraszam!
O, zapraszamy, zapraszamy.
Proszę, proszę.
Zostaliśmy zaproszeni do środka <laughs> przez ekipę. Dobra, dzisiaj w ekipie jest
Murzyn osiem dziewięć zero osiem dziewięć zero.
Vegeta D B X Metin dwa! Każdy go zna! Krzysiu Piec oczywiście. I kto tutaj? Kogo tu my mamy? Proszę się przedstawić.
Gdzie są moje...
tysiąc sześćset dwadzieścia trzy dwanaście.
Ale gdzie są moje lacie? Gdzie są...
Tak, a tu jest?
Gdzie, gdzie są moje lacie?
To są, gdzie są moje laszki. Witamy dzisiaj w odcinku. Dzisiaj robimy imprezę, bawimy się. Vegeta, hej, Vegeta. Nie ma czasu na miłość. Dzisiaj nagrywamy odcinek i robimy fajne rzeczy. I jesteśmy na imprezie. I chwila, poczekaj, jak to kliknę, to będzie zdjęcie.
E, proszę Eryka pokazać, może naszego kolegę.
Pokazujemy Eryka.
No, przywitajmy się.
Chodź, chodźcie, idziemy się przywitać.
Dawaj,
Cześć Eryk, cześć Eryk. Podajemy rękę na przywitanie. Przed chwilą przyszliśmy na imprezę. Jak ci się podobało wcześniej, zanim przyszliśmy?
Chujowo.
O, a teraz jak jest?
Zajebiście.
O, i to jest opinia, której poszukujemy. A mo mogę łyczka?
Legia LOL. Tak, tak Norbi Pieszak mówi chyba, nie?
Tak, masz łyczka.
Tak mówi, że Legia to...
A nie.
Legia to kurwy. Tak się to robi, nie? Czy, czy tak?
Legia to kurwy jebane.
Ej, nie, mu, nie wypowiadamy opinii politycznych na kanale Krzysia Pies. Tak, tak samo nie wolno obrażać Brzozy T V na tych filmikach.
Ale Legia też jeba.
Co?
Brzoza T V jeszcze bardziej. Przepraszam, że tak powiedziałem.
<laughs> Wycinamy, ale nie.
Brzoza, przepraszam.
Dobra. Dobra. Teraz w każdym momencie robimy rzeczy.
Jakie rzeczy?
Na przykład idziemy do danego pokoju, cześć Eryk.
Chodźmy na papieroska może.
Byliśmy już.
Witam. To nie.
Chodźmy tam na razie, a potem pójdziemy na papieroska. Idziemy tutaj, chodź.
Zapraszamy.
A ty gdzie idziesz, Wiktor? Wiktor przychodzi z drugiej strony. Jako niespodzianka.
Siemano, uwolniły mi się pomieszczenie.
O, siemano, witam w mojej kuchni.
Tu witamy Darię
Hajka.
i Paulinę W.
Paulina W sto dwanaście.
Daria W.
Tak?
Paulina W.
Dobrze, pa...
Paul sześć cztery zero trzy.
Paulina W dwa zero.
A!
Paul sześć cztery zero trzy.
Pałwa?
Paul sześć cztery zero trzy.
No ale Paula, bo ty jesteś ogarnięta, jedziemy gdzieś na miasto?
O!
No nie!
Co, co ty proponujesz, Daniel dwa zero pięć?
Nie!
Od pół godziny cię proszę.
Jestem młody D.
Tutaj się zaczynają jakieś spory.
Weź z sobą i zaraz tam ekipę.
Małżeńska kuchnia.
Ej!
Okazało się, że da Daniel jest hasterem.
A ja jestem traperem.
Młody D z, z, z Z D W.
Ej, ale tutaj strasznie widać za blisko.
Młody D z Duni.
O, tak lepiej.
Robić?
Bestia z Zapoli.
Daria?
O mój Boże! Ale się wydało dzisiaj. Vegeta, mamy nowe fakty.
Młody Denis Duni.
Hustler.
Hustler. Nie rób takiej miny.
To jest Hustler.
Tutaj się właśnie...
Daniel. Nie wyłączajcie tego. Pizza się robi ogólnie, ogółem.
Tak.
I.
Ogółem, szczegółem.
I. Powiem wam tak.
Czekajcie, bo ja już ją muszę wyciągnąć.
Powiem tak. Subskrybujcie, zostawiajcie żółty magiczny guziczek, klikajcie. Będzie fajnie wtedy.
Niech wasi fani widzą...
Vegeta będzie wam się pojawiał częściej.
Niech wasi fani widzą naszą pizzę.
Kurwa, a ode mnie nie słuchała się rozkazu.
Pizza.
Czekam, czekamy na J J-a, aż wróci.
Czekamy na J J-a, żeby nagrać odcinek. Granie w Minecraft z Vegetą The Bakes Metin dwa i Krzysiem Piec. To jest wyzwanie.
J J, czekam na drunk, drunk streama.
To jest wyzwanie za sto złotych.
Bo J J teraz specjalizuje się chyba w drunk streamach, nie?
Chyba tak.
Ej, mamy pizzę.
Tak, bo J J teraz pije alkohol, a, a, a my, ej,
Tylko nie mamy czegoś...
A kiedyś nie pił.
czym, czym się różnimy od J J-a w takim razie?
Niczym w sumie.
Ej, J J!
Mamy
Wiesz, stay in tuned.
Together.
Together. I love you, J J. No i co robimy teraz? Jemy pizzę. I co w związku z tym? No chyba kończymy odcinek.
Stara już tu kroi pizzę, proszę pokazać.
Ale nie kończymy odcinku jednak. Będzie krojenie pizzy.
A wygląda pysznie.
Apetiko, ja bym zjadł na przykład.
No ja też.
I zjemy. Ej, ale najpierw nic nie zrobimy, tylko będziemy tu stać.
No czekam aż nam dadzą.
Ale dobrze zrobimy wtedy, w tym momencie. Piąteczka. A ja serio, pomóc ci może Paulina jakoś?
Ja już pokroiłam.
A, no to dobra, no to gitara się ma. Chodźmy do innego pokoju.
Liga. Tylko to nie To
Trójmiasto, a nie São
Miasto, a nie
nie São Paulo.
Paulo.
budzę się ze Sano Gao,
São Paulo, to nie
Ej,
dzwoni do mnie
trapon.
ej, ej, bo mi prawa auto...
Alko.
Ej, bo mi prawa autorskie obetną.
Siaku to twój lachociąg dzwoni po to samo co
Już wystarczy...
Ostatnio.
ostatnio.
Już wystarczy, zadzwonili, że powiedzieliśmy Brzoza T V na filmiku.
Czas. Idę robić paszport.
I tak mamy przejebane.
Dziwko paszą won, show must go on, jak nawijał kiedyś gwiazdor.
Szybko, koniec, cześć. Musimy kończyć.
Eros Compañero.